Siemka! Kolejny odcinek i kolejne wyzwania. Dzisiaj chciałbym zademonstrować Wam, w jaki sposób rozwiązałem temat budowy stelażu, jak i ocieplenia mojego samochodu. Zapraszam! Budowę podłogi rozpocząłem od wyklejenia nadkoli, jak i wszystkich łączeń między podłogą a ścianą taśmą butylową. Taśma butylowa na rynku uznawana jest za jeden z najlepszych materiałów do uszczelnienia. Nie należy on owszem do najtańszych, jednakże na pewno do najtrwalszych. W konsekwencji dokupiłem tak naprawdę więcej rolek i wykleiłem całą powierzchnię podłogi. Tak, co by stelaż, jak i ocieplenie nie kłaść jednak na gołą blachę. No dobra, taśma położona, lecimy po drewno na stelaż. Jeśli macie w okolicy mniejszy sklepik sprzedający drewno bądź też jakiś lokalny tartak, lepiej udać się tam. Na pewno ceny będą dużo bardziej korzystne niż w dużych marketach. Pamiętajcie, by od razu zaopatrzyć się w impregnat do drewna, które zanim położycie, będziecie oczywiście musieli zakonserwować. Gdy dotniesz już listwy i będziesz gotowy do skręcenia stelażu, najpierw zrób otwory małym wiertłem, zaś dopiero wkręcaj śruby. W miarę możliwości jak najbliżej środka. Inaczej deska ci popęka.
No ja tutaj normalnie mogę tańczyć.
A stań tutaj.
Halo? Halo?
Tu się ugina.
O, a chcecie się iść czy nie?
Warstwą kończącą podłogę będzie klasyczna płyta OSB, która co prawda jest już zakonserwowana, ale mając nadmiar farby, pomalowałem ją również. Nic nie zaszkodzi. Gotowy stelaż był na tyle idealnie wymierzony, że sam w sobie się trzymał. Jednakże profilaktycznie odznaczyłem całość markerem na podłodze. Przykleiłem klejem, przygniotłem cegłami i zostawiłem na około 24 godziny, tak co by wszystko idealnie wyschło. Zaś w miejscach, gdzie płyta OSB pod ciężarem się uginała, dociąłem małe fragmenty drewna, przez co cała podłoga stała się sztywniejsza. W kadrze pojawił się styrodur, gdyż to właśnie jego będę używać do głównego ocieplenia mojego vana. Pod uwagę brałem tak naprawdę od samego początku 4 sposoby ocieplenia. Piankę w sprayu. Jednakże sam osobiście bałem się piankować tak dużą i tak grubą powierzchnię. Piankę trzeba nakładać, odczekać, nakładać, odczekać, nakładać, odczekać. Bałem się, powiem szczerze, że zrobię z tego tak naprawdę jedną wielką ciapę, gdyż Nie odczekam odpowiedniej ilości chwil i ta pianka nie przyjmie się w taki sposób, jaki powinna i nie zbuduję z niej tak naprawdę trwałej i sztywnej konstrukcji. Więc odpuściłem ten temat. Drugim sposobem była wełna, którą brałem pod uwagę od samego początku, jednakże też od samego początku nie do końca jej ufałem. Nie wiem, od razu mówię, może to jest głupie myślenie amatora. Jednakże porównywałem ją do wełnianego swetra, w którym budzę się o poranku w namiocie i ten sweter tak naprawdę jest cały przesiąknięty wilgocią, niżeli daje mi ciepło. Ja wiem, że wełna ma inne wartości niżeli sweter uszyty przez babcię z wełny. Jednakże coś było w tym, co nie do końca pozwalało mi tej wełnie jednak zaufać. Więc odpuściłem. Trzeci i czwarty sposób to był styropian i styrodur. Styropian był w samochodzie, gdy auto zakupiłem. Były tym wypchane wszystkie boczki na pace i powiem szczerze, po x oczyszczeniach samochodu ten styropian tam jest nadal. Nie wiem, jak to się dzieje, ale skubaniec co chwilę mi wyskakuje z innego zakamarka. Co też mi dało do myślenia, że skoro tak dużo jego było się w stanie skruszyć, to znaczy, że nie jest on do końca aż tak dobrze trwały. To znaczy, że potrzebuję czegoś trwalszego, gęstszego i sztywniejszego. Stąd też padło na styrodur, który tak naprawdę można powiedzieć jest sztywniejszym bratem, jak i gęstszym styropianu. Po ułożeniu puzli ze styroduru wszystkie szpary, które pozostały widoczne, zapiankowałem, by uszczelnić niedoskonałości, jak i połączyć ocieplenie ze stelażem w formie kleju. Dużym plusem tej pianki był mały, wąski dozownik, przez co dużo prościej było się dostać we wszystkie niedostępne i zakryte już miejsca. Zostawiłem całość na pół dnia, po czym odciąłem brzeszczotem nadmiar pianki do równej powierzchni drewna. Kolejna warstwa ociepleniowa, którą dałem, to pianka termoizolacyjna Alufox. Według właściwości jej 1 cm daje 10 cm styropianu. Przymocowałem płytę OSB na stelażu, zamykając tym samym temat ocieplenia podłogi.
I najważniejsze w tym wszystkim jest to, żebyś miał to równo po jednej długości.
Na podłodze zastosowałem tak naprawdę 4 warstwy ociepleniowe. Idąc od dołu, taśma butylowa, Styrodur jako główna część ocieplenia, pianka na wypełnienie, jak i folia termoizolacyjna. Logicznie myśląc, stwierdziłem, że tak jak człowiekowi jest zimno zawsze od stóp i od złych butów, jak i skarpet, tutaj też powinienem postawić jak najwięcej na dobre ocieplenie podłogi, by to zimno jednak w jak najmniejszym stopniu miało szansę przedostać się do samochodu. Ok, lecimy dalej zająć się ścianami, jak i sufitem. Tym razem już bez drewna, zdecydowanie taniej, jak i lżej, ale również ze styrodurem. Cały stelaż zrobimy z profili metalowych do płyt regipsowych. Ok, podsufitka zdjęta. Na całe szczęście na dachu obyło się bez nieproszonych gości, tak jak to było przy demontażu ścian. Profile kupione i docięte na wymiar. Najprościej dociąć je kątówką, zaś wyprofilować pod dany kształt nożycami do metalu. <laughs> Jak widać na załączonym obrazku, tato Dominika, który przyszedł do pomocy, jest dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem niżeli ja. Jednakże sam osobiście zachęcam, byście zakładali do takich zabaw rękawice, gdyż w bardzo łatwy sposób możecie przeciąć sobie dłonie. Przytwierdzone do konstrukcji zostały na blachowkręty, a cały sufit wyłożony tą samą folią co podłoga, tak by ciepło nie uciekało tak szybko górą, a w upalne dni auto nie nagrzewało się tak bardzo od słońca. W większości przypadków do budowy stelażu w samochodzie używane jest drewno. Ja postawiłem na nie tylko i wyłącznie przy podłodze, z racji, że musi być ona, chcąc czy nie chcąc, sztywną i trwałą, bezpieczną konstrukcją. Dlaczego więc profile? Jest to na pewno dużo lżejszy materiał od drewna, którego dodatkowo nie trzeba impregnować. Cena jest zdecydowanie dużo lepsza w porównaniu do drewna. Za 4-metrowy odcinek płacimy około 10 zł, w zależności od tego, jaką grubość potrzebujemy, no i oczywiście w jakim punkcie to kupujemy. Materiał jest przede wszystkim elastyczny, przez co byłem w stanie dużo lepiej wyprofilować go idealnie do modelu samochodu niżeli drewno. Tym samym nie straciłem zbyt dużo centymetrów na szerokości samochodu, zachowując jego oryginalny kształt, nie zaokrąglając ani nie skracając jego ścian. Do paczkomatu przyleciała mata bitumiczna do wygłuszenia paki. Nie musisz wyklejać całych ścian. No chyba że masz zamiar jechać tym samochodem na zawody car audio. To co innego. Ilość, którą dałem, w rewelacyjny sposób wygłuszyła wszystkie dźwięki pustego metalu. Podzieliliśmy się z Dominikiem robotą i każdy zabrał się za swoją stronę auta. Ocieplamy ściany. We wszystkie luki na podłodze, jak i ściany wpadł również styrodur, który po małych korektach w szybki sposób dopasował się do profilu auta, jak i do profili metalowych, które same zaczęły go trzymać.
Technik, jak i cięć styroduru może być naprawdę wiele. Mi osobiście przypasował najbardziej klasyczny, czyli cięcie brzeszczotem. Podobnie jak na podłodze, luki uzupełniłem pianką i ściąłem do wysokości stelażu. Samochód jest już ocieplony, przygotowany pod położenie kabli na elektrykę, zamknięcie ścian, jak i skonstruowanie całego umeblowania. To wszystko zobaczycie już w następnym odcinku, który ukaże się już na dniach. Trzymajcie się!